Najpierw chciałabym jeszcze Państwa trochę wprowadzić w przykład, którym się dzisiaj będziemy zajmować. Proszę sobie wyobrazić, że jesteśmy producentem piwa. Posiadamy cztery marki, tak jak tutaj Państwo widzą, są to Mercury, Luna, Virtus oraz Saturn. Każda z tych marek ma oczywiście swoją docelową grupę klientów. Jedne są już na rynku od dłuższego czasu, niektóre zostały wprowadzone niedawno. Niestety każda też z tych marek oczywiście boryka się ze swoimi specyficznymi problemami. I teraz w kilku zdaniach może przybliżę każdą z nich. Nasza pierwsza marka Mercury to jest nasza główna, najstarsza marka. Tutaj jest ona skierowana do osób w wieku od 25 do 50 lat o średnich dochodach. Także jak Państwo widzą, ten segment jest całkiem duży. No i tutaj to, o co walczymy, to jest utrzymanie naszych dużych udziałów w rynku, czyli musimy po prostu monitorować kondycję marki, jej wizerunek, żeby po prostu te udziały duże utrzymać. Dalej przechodząc do marki Luna, to jest nasza najmłodsza marka. Kierowana jest do segmentu premium, szczególnie tutaj do kobiet. Wprowadzona właśnie została na rynek bardzo niedawno. Dopiero zakończyliśmy tak naprawdę promocję, kampanię marketingową. No i chcemy tak naprawdę ocenić jej efekty, czy udało nam się trafić do tej grupy, do której chcieliśmy. Następnie trzecia marka to jest marka Virtus. Ona jest skierowana do osób w wieku od 18 do 30 lat o dochodach średnich i niskich. Także tutaj, jak się Państwo mogą domyślać, no ten segment, czy powiedzmy rynek tanich piw jest dosyć spory, także tutaj cele też są trochę inne. Tutaj głównie zależy nam na tym, żeby się odróżniać od konkurencji, a także na tyle, na ile się da, to przywiązać konsumentów do naszej marki. Natomiast czwarta marka to jest marka Saturn. Na niej dzisiaj się skupimy przede wszystkim. To jest marka skierowana do osób w wieku od 35 do 55 lat o wysokich dochodach. Także tutaj to też w zasadzie się pokrywa tutaj z naszym segmentem premium. To, co nas martwi, to jest to, że w ostatnim czasie nastąpił spadek sprzedaży. Do tej pory nasza marka sprzedawała się całkiem dobrze, natomiast coś na rynku się wydarzyło i niestety zaobserwowaliśmy ten spadek. No i jako analitycy dostaliśmy od marketingowców i zarządu pytanie, czy konieczne jest repozycjonowanie naszej marki, a jeśli tak, to w jakim kierunku? Żeby odpowiedzieć sobie na takie pytanie, oczywiście musimy mieć najpierw jakąś bazę danych, musimy mieć na czym pracować, także zdecydowaliśmy się przeprowadzić takie badanie ankietowe. Tutaj mają Państwo na slajdzie przykładowe pytanie. Respondenci mieli odpowiedzieć, czy w zasadzie wybrać z 7 par określeń to, które bardziej pasuje do konkretnej marki. Także tutaj na tym dla tej marki Merkury, powiedzmy, mamy do wyboru, czy jest to marka dla wszystkich, czy dla wymagających, dla mężczyzn, dla kobiet, czy jest to marka towarzyska, czy może domatorska, dla młodych, dla dojrzałych, czy jest tajemnicza, bezpośrednia, elegancka, może na luzie, czy też tradycyjna albo nowoczesna. Takie pytanie powtórzyło się dla oczywiście wszystkich naszych czterech marek, które posiadamy, ale także włączyliśmy tutaj 6 marek konkurencyjnych, żeby móc porównywać też nasze marki jeszcze do szerszego grona udziałowców na rynku, powiedzmy. I teraz chciałabym Państwu pokazać, jak wyniki takiego badania ankietowego będą się prezentować w naszym zbiorze danych. Także teraz pozwolę sobie udostępnić swój ekran. I mam nadzieję, że widzą Państwo już nasz zbiór danych, na którym dzisiaj będziemy pracować. Najpierw mamy 7 naszych par określeń. Jak Państwo widzą, musiały one oczywiście zostać zakodowane w taki sposób, że każda para stanowi osobną zmienną, dychotomiczną oczywiście, czyli wybieramy albo jedną, albo drugą wartość tej zmiennej. Dalej mamy naszą zmienną marka. Tutaj możemy też sobie podejrzeć, jakie wartości mogła ona przyjmować. Mamy naszą markę Virtus, mamy też nasze marki Merkury, Lunę oraz Saturn, a także 6 dodatkowych marek naszych największych konkurentów. Dalej mamy jeszcze takie dwie dodatkowe zmienne, jak motyw zakupu i ulubiona marka. Natomiast do tych dwóch zmiennych wrócimy sobie jeszcze później, także na razie pozwolę sobie je zostawić. Jak już jesteśmy przy zbiorze danych, możemy też podejrzeć, ile obserwacji nam się udało uzyskać tutaj. Zjeżdżając na sam dół, widzimy, że mieliśmy 328 respondentów, tyle osób zdecydowało się odpowiedzieć na nasze pytania. Także całkiem, całkiem niezła grupa, myślę, że można na niej spokojnie działać. No i mając taki zbiór danych, jak Państwo tu widzą, wiedząc jakie cele mamy przed sobą, możemy spokojnie zdecydować się na wybór analizy korespondencji jako tej metody, którą będziemy chcieli wykorzystać do szukania odpowiedzi. Także wracając jeszcze do prezentacji, tak może podsumowując, co w takim razie może nam dać analiza korespondencji w tym wypadku. Tak bardzo ogólnie, analiza korespondencji ma nam ułatwić znalezienie odpowiedzi na takie pytania jak na przykład, które segmenty konsumentów są podobne do siebie pod względem preferencji wobec marki, Drugim pytaniem może być, które marki charakteryzują się zbliżonym profilem konsumentów, a także na przykład z którymi segmentami konsumentów związane są szczególnie silne poszczególne marki. W tym wypadku wiemy, że oczywiście nasz problem jest trochę bardziej konkretny, te pytania też możemy trochę bardziej skonkretyzować. Także tutaj oczywiście to, na czym mamy się skupiać jako analitycy, to jest problem spadku sprzedaży marki Saturn. Te pytania, które postawimy sobie więc w tej analizie, to będzie już tak bardziej uszczegóławiając, to jest jaki profil konsumenta ma marka Saturn. Po drugie, czy są jakieś marki, których ten profil konsumenta jest zbliżony do segmentu konsumentów marki Saturn. No i trzecie pytanie, które już Państwu wcześniej sygnalizowałam, to najważniejsze, czyli czy istnieje potrzeba repozycjonowania marki Saturn. No i oczywiście, jeśli tak, to w jakim kierunku. Teraz tak naprawdę, skoro wiemy już, co chcemy wiedzieć, czym chcemy te cele osiągnąć, no to pozostało nam tylko wybrać odpowiedni wariant analizy korespondencji. O tym Wojtek też wspominał, natomiast dla pewności pozwolę sobie jeszcze tutaj pokazać slajd z przypomnieniem. Mamy do wyboru tak naprawdę dwa warianty. Pierwszy to jest prosta analiza korespondencji. Jeśli mamy tylko dwie zmienne jakościowe, czyli tak jak w takiej prostej tabeli krzyżowej, to wtedy wybieramy ten wariant. Natomiast wielowymiarowa analiza korespondencji będzie nam przydatna, kiedy tych zmiennych będziemy chcieli analizować więcej. Wtedy oczywiście wszystkie te zmienne są traktowane jako nominalne. Natomiast no tutaj pewnie jak Państwo się już domyślają i zresztą widzieli Państwo w naszym zbiorze danych, przez to, że każda para jest osobną zmienną, tych zmiennych mamy całkiem sporo. Także na początek zdecydujemy się na wielowymiarową analizę korespondencji. No i teraz myślę, że dosyć obszerne wprowadzenie powinno być już wystarczające. Możemy przejść bezpośrednio do naszego zbioru danych i do analizy. Już Państwu udostępnię znowu ekran. Dobrze, żeby przejść do analizy korespondencji, musimy tutaj z menu na górze wybrać analizę, następnie redukcję wymiarów i tutaj może już od razu Państwu zasygnalizuję, że analiza korespondencji ta tutaj to jest ten prosty wariant. Jeśli chcemy przejść do wielowymiarowej, musimy przejść przez skalowanie optymalne. Następnie te domyślne ustawienia, jak Państwo widzą, spowodują, że tą wybraną analizą będzie właśnie wielowymiarowa analiza korespondencji. Klikamy więc definiuj. I tutaj jako zmienne analizowane przerzucamy te wszystkie, które nas na ten moment interesują, czyli wszystkie cechy oraz marka. Tutaj na dole mają też Państwo pokazane wymiary w rozwiązaniu, które będziemy chcieli otrzymać. Tak jak zresztą Wojtek wcześniej mówił, Pozostawienie dwóch jest najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Żeby jeszcze otrzymać takie dodatkowe obiekty wynikowe, które nam pozwolą trochę więcej wyciągnąć z tej analizy, tutaj przez wykresy zmienne dodamy sobie troszeczkę tych obiektów. Jako wykresy kategorii tak, przerzucimy markę, aby dostać taki osobny wykres pokazujący tylko i wyłącznie tą zmienną. Następnie na pewno będziemy chcieli mieć jeden wykres, na którym będą znajdować się wszystkie analizowane zmienne, także tutaj to nam da ten łączny wykres kategorii. No i na końcu miary dyskryminacji oczywiście chcemy mieć przedstawiony wykres, natomiast użyjemy wybranych zmiennych. Tutaj marka akurat nie będzie nas tak bardzo interesowała, także tylko przerzucam te pary określeń. Możemy kliknąć dalej i OK. No i zobaczmy, co też tutaj otrzymaliśmy. Mamy parę tabel z podsumowaniem analizy. Mamy, tak jak chcieliśmy, nasz wykres, czy też w zasadzie już mapę percepcyjną tylko dla tej zmiennej marka. Mamy też później łączny wykres, łączną mapę percepcyjną dla wszystkich zmiennych. Później tabela i wykres kolejny nie będą nas aż tak bardzo interesować, natomiast na końcu mamy jeszcze miary dyskryminacyjne, zarówno w formie tabeli, jak i w formie wykresu. I teraz, żeby omówić te wszystkie obiekty wynikowe, które otrzymaliśmy, pozwoliłam sobie stworzyć taki raport. Tutaj przysięgam Państwu, że te wartości są dokładnie takie same, nic tutaj nie zmieniałam, jeśli chodzi właśnie o wartości czy w tabeli, czy na wykresie, natomiast po prostu wizualnie te dane są już troszeczkę lepiej przedstawione, no i też zebrane są po prostu w jeden raport, który myślę, że przyjemniej będzie i opowiadać mi i Państwu tego słuchać. Także przejdźmy do naszej pierwszej mapy percepcyjnej, którą tam otrzymaliśmy. To była mapa tylko dla zmiennej marka. Tutaj Państwo oczywiście słyszą mój komentarz, moją opowieść na ten temat, natomiast jeśli bym chciała komuś wysłać później ten raport, dodałam taki krótki komentarz, podpowiedź, że właśnie dzięki mapie percepcyjnej możemy dokonać tak zwanej interpretacji taksonomicznej. Czyli te marki, które są do siebie podobne, będą na każdej mapie percepcyjnej leżały blisko siebie. Tutaj skupimy się na naszej marce Saturn, zlokalizowaliśmy ją tutaj po prawej stronie. No i widzimy, że jest dosyć podobna do marki Luna, czy też na przykład Jupiter, ale takie marki jak Bachus czy Wulkan, no to już jest w zasadzie zupełnie inna historia. Tutaj też w komentarzu dla tych, którzy wolą wizualnie to zobaczyć, to też to dodałam. Możemy sobie podejrzeć też podsumowanie modelu. Tutaj, jak Państwo widzą, 328 obserwacji było wziętych pod uwagę, czyli zgodnie z tym, co wcześniej sobie ręcznie podejrzeliśmy. Mamy także tabelę z podsumowaniem całego modelu. Tutaj mają Państwo też jakby zwizualizowane to, o czym Wojtek mówił wcześniej, że ten pierwszy wymiar zawsze jest tym najważniejszym wymiarem, a każdy kolejny będzie będzie mniej ważny od poprzedniego. Także zawsze te wartości będą największe właśnie dla pierwszego wymiaru. Wracając jeszcze do tej mapy percepcyjnej, mogą się Państwo zastanawiać, co oznaczają dokładnie te takie dodatkowe osie, które się nam pojawiły tutaj w tym wykresie. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy przejść do miar dyskryminacyjnych. Tutaj znowu mała podpowiedź, że ten wykres miar dyskryminacyjnych pokazuje nam, które zmienne miały wpływ na utworzenie się poszczególnych pomiarów. Także tutaj znowu możemy się pokusić o taką czynnikową interpretację tego rozwiązania. Widzimy, że tutaj te trzy zmienne tworzą nam wymiar pierwszy, czyli ten ważniejszy na osi X, natomiast te trzy zmienne tworzą nam wymiar drugi na osi Y. Zmienna dla wszystkich, dla wymagających, no tutaj ewidentnie troszkę nam odstaje, nie ma aż takiego wpływu na tworzenie się wymiarów jak którakolwiek inna zmienna. I te same informacje mogą też oczywiście Państwo odczytać z tabeli miar dyskryminacyjnych. Tutaj jeśli ktoś chciałby mieć bardziej szczegółowe statystyki, to to są dokładnie te same informacje, co na wykresie, tylko w formie matematycznej. Natomiast jeszcze można się zastanawiać, co dokładnie nam różnicują te wymiary. To pewnie będzie lepiej dla Państwa widoczne na tym kolejnym wykresie, kolejnej mapie percepcyjnej, którą zaraz pokażę. Natomiast to już w komentarzu do obiektu dodałam taką informację, że ten pierwszy wymiar analizy różnicuje nam marki tradycyjne, domatorskie i dla dojrzałych po prawej stronie, czyli zawsze po prawej stronie mapy percepcyjnej w tej naszej analizie będą właśnie te marki, które się charakteryzują tymi cechami. I on różnicuje nam od marek dla młodych, towarzyskich i nowoczesnych marek, które będą zawsze po lewej stronie takiego wykresu. Natomiast drugi wymiar różnicuje nam marki określane jako tajemnicze dla kobiet i eleganckie. One będą zawsze na górze mapy percepcyjnej. Od marek dla mężczyzn bezpośrednich oraz na luzie, które zawsze będą w tej dolnej części wykresu. No i rozumiejąc już w takim razie, dlaczego te marki są porozrzucane w taki konkretny sposób i co to dokładnie oznacza, możemy przejść do, myślę, najciekawszego obiektu wynikowego z tej naszej analizy, czyli tej łącznej mapy percepcyjnej dla wszystkich analizowanych zmiennych. Tutaj, jak Państwo widzą, mamy wrzucone wszystkie nasze zmienne. Te zmienne dychotomiczne zostały też podzielone na te swoje konkretne wartości, czyli na przykład tu mamy obiekt dla kobiet, dla mężczyzn punkt znajduje się tutaj. No i oczywiście wszystkie marki bliższe temu punktowi dla mężczyzn, no to będą się po prostu charakteryzować tą konkretną cechą. Możemy też porównywać marki między sobą. Także tutaj tak naprawdę te wszystkie informacje mamy zebrane na jednym wykresie. Skupmy się na naszej marce Saturn.
To, co możemy zobaczyć, wyczytać z tej mapy, to jest to, że no relatywnie ta marka jest no postrzegana przez konsumentów jako dosyć kobieca. Co więcej, jest ten wizerunek bardzo zbliżony do naszej drugiej marki, czyli Luna. No i tutaj już możemy mieć pewne podejrzenia. Marka Luna bowiem, jak pamiętamy, została wprowadzona na rynek dosyć niedawno, także tutaj jest szansa, że mogło dojść do tak zwanej kanibalizacji marki, czyli po prostu profil konsumentów tej nowej marki pokrywa się z segmentem konsumentów, który już mieliśmy na rynku naszej innej marki. Także no wiadomo, jeśli te segmenty się pokrywają, no to sprzedaż niestety również będzie się dzieliła między te dwie marki. Także tutaj to, co moglibyśmy zasugerować, to jest podkreślenie na przykład w komunikatach marketingowych również tych bardziej męskich cech produktu, żeby po prostu oddalić markę Saturn od naszej innej marki Luny. To, co jeszcze tutaj w kontekście Saturna możemy zaobserwować, to jest to, że jest on dosyć daleko od tego określenia, że jest to marka dla wymagających. To oczywiście znowu niespecjalnie nas cieszy, ponieważ do tej pory no, ta marka była traktowana na rynku jako ta marka z segmentu premium. Także tutaj no, możemy zasugerować, żeby na przykład podkreślać w komunikatach właśnie dobrą jakość naszego produktu. Ewentualnie na przykład dodawać też jakieś dobre, pozytywne opinie ekspertów. Także tutaj no, z tej mapy na pewno możemy wyciągnąć takie sugestie, co tutaj mogło poprawić sytuację tej naszej marki Saturn. Teraz chciałabym jeszcze z Państwem trochę dopełnić tej analizy. Jak Państwo widzieli, mamy jeszcze dwie niewykorzystane zmienne z naszego zbioru danych. Także teraz pozwolę sobie przejść znowu do naszego zbioru. No i tym razem została nam zmienna motyw zakupu oraz ulubiona marka. Jak Państwo pewnie się już dobrze domyślają, jak mamy tylko dwie zmienne, no to nie pozostało nam nic innego, jak wykorzystać tym razem prostą analizę korespondencji. Także znowu tą samą ścieżką przez analizę, nie regresję, tylko redukcję wymiarów do analizy korespondencji. No i teraz jako zmienną w wierszach dajemy motyw zakupu. Możemy sobie tutaj podejrzeć, jakie te motywy były dostępne do wyboru przez respondentów. Widzimy, że mamy ich 12. Tutaj musimy też zdefiniować ich zakres, także te informacje teraz tutaj przerzucam. Zmienną w kolumnach będzie ulubiona marka. Tu pamiętamy, że tych mark było 10. No i możemy już kliknąć OK.
No i znowu zobaczmy, co też tutaj otrzymaliśmy. Mamy całkiem sporo tabel. Tabelę korespondencji, którą Wojtek wcześniej już omawiał na swojej prezentacji, podsumowanie naszego modelu. Mamy też przeglądy punktów <clears throat> i na końcu naszą mapę percepcji. To jest to, na co czekaliśmy. I znowu, tak jak wcześniej, pozwolę sobie wrócić do raportu, tamte wyniki też już zawarłam. Także zobaczmy, co też tutaj działo się na tej mapie. Znowu zlokalizujmy sobie naszą markę Saturn. Widzimy, że jest ona tym razem tutaj. No i czym też ona się charakteryzowała, jakie były motywy jej zakupu. No widzimy, że tutaj takie motywy jak składniki, smak czy estetyka opakowania były często podawane przez naszych konsumentów, a także z drugiej strony takie może bardziej społeczne jak reklama, znajomi czy moda tutaj również grały rolę. Widzimy, że znowu tworzy nam się taka grupa marek Saturn, Luna i Jupiter, których zakup jest powodowany podobnymi motywami. Także tutaj no znowu ta Luna gdzieś tam niebezpiecznie blisko jest. Natomiast to, co nas może pocieszyć w kontekście jeszcze tych wniosków z poprzedniej analizy, to jest to, że jeśli jakiś klient szuka piwa, które ma dobry smak, które posiada dobre składniki, no to całkiem często jednak sięga po to nasze piwo Saturn. Także tutaj te kwestie bardziej prestiżowe no, wydają się jednak nie aż takim palącym problemem, jak to podobieństwo do naszej marki Luna. Także znowu z tej mapy to rekomendacja repozycjonowania marki mogłaby być jak najbardziej zasadna. Także, żeby podsumować wszystkie wnioski, które wyciągnęliśmy sobie z tych dwóch analiz, możemy odpowiedzieć na pytania, które zostały nam postawione. Czyli jak wygląda profil konsumenta marki Saturn? Powiedzieliśmy, że jest on relatywnie kobiecy. Jest to marka dla konsumentów poszukujących produktu eleganckiego, tradycyjnego oraz domatorskiego. Jest ta marka wybierana zarówno ze względu na estetykę opakowania, smak oraz składniki, jak i na reklamę, modę oraz wpływ znajomych. Drugie pytanie, które mieliśmy, to to, czy są jakieś marki, których profil konsumenta jest zbliżony do segmentu konsumentów marki Saturn. I tutaj stwierdziliśmy, że tak, zdecydowanie jest duże podobieństwo profilu konsumenta do marek Luna oraz Jupiter. Tak jak mówiliśmy, o ile Jupiter nas nie martwi, no bo wiadomo, wolny rynek, chcemy konkurować z innymi markami, no to z własną marką raczej konkurować nie chcemy, także tutaj ta Luna szczególnie nas martwi. No i trzecie pytanie, czy istnieje potrzeba repozycjonowania marki Saturn? Tutaj zdecydowanie możemy to zarekomendować, szczególnie w kierunku właśnie podkreślenia tych również męskich cech produktu, żeby oddalić się od tego kobiecego segmentu konsumentów marki Luna.
Także to by było podsumowanie tej naszej analizy korespondencji. Pozwoliłam sobie dodać jeszcze takie dodatkowe podsumowanie, które na podstawie naszego zbioru danych też mogliśmy otrzymać. To już oczywiście nie wynika bezpośrednio z analizy korespondencji, natomiast no zawsze warto, jeśli mamy jakieś dodatkowe informacje, to również je przedstawić. Tutaj mamy więc na przykład tabelę podsumowującą, jak ważne dla konsumentów są poszczególne cechy produktu. Tutaj w formie tabeli mamy też te same informacje w formie takiego zestawionego wykresu słupkowego. Także tutaj możemy zobaczyć, że na przykład estetyczne opakowanie czy praktyczne opakowanie było podawane jako ważne lub bardzo ważne najczęściej. Natomiast takie aspekty jak niska cena czy gratisy nie grały już większej roli. Tutaj oczywiście te dwa obiekty wynikowe się uzupełniają. Gdybyśmy dodali te procenty na ten wykres, no to trochę by to nam utrudniało jego odczytywanie, więc tutaj lepiej to czasem w większej ilości obiektów wynikowych, natomiast bardziej wyczerpująco. Natomiast to, co bezpośrednio też z tych naszych danych, które analizowaliśmy, wynika, to są na przykład motywy zakupu. Możemy zobaczyć, że jednak cena, mimo deklaracji, że nie jest aż taka ważna, no to później jako motyw zakupu najczęściej się pojawiała, ale też takie aspekty jak znajomi czy składniki tutaj wychodziły na pierwszy plan. No i na końcu możemy też zobaczyć, jaki był rozkład tych ulubionych marek, które najczęściej respondenci podawali. Tutaj oczywiście możemy tym pozytywnym akcentem zakończyć naszą prezentację dla na przykład zarządu. Wiem, że ta nasza marka Saturn jednak nie jest w aż tak tragicznym położeniu. Jest najczęściej deklarowana jako ta ulubiona marka konsumentów. Także na pewno można tutaj polepszyć, możemy zarekomendować pewne działania, natomiast jako ten pozytywny akcent to wcale nie jest tak źle, jak się wydawało. No i to wszystko, co chciałam dzisiaj Państwu pokazać. Bardzo, bardzo dziękuję.